Dzisiaj ze mną będzie rozmawiać osoba, z którą uwielbiam współpracować, bo może sobie nie zdajecie sprawy, ale oprócz kanału Tulipan TV bardzo często współuczestniczymy, konsultujemy i pomagamy przy różnego rodzaju bardzo ciekawych publikacjach prasowych na temat seksualności, na temat gadżetów, na temat związków i relacji w seksie. I bardzo często takimi artykułami zajmuje się właśnie Krystyna Romanowska, która tutaj ze mną siedzi, moja serdeczna przyjaciółka, która pisze nie tylko artykuły o seksie, napisała też kilka książek razem z profesorem Lwem Starowiczem na tematy, które was wszystkich i nas interesują najbardziej.
Dzień dobry.
Więc dzisiaj tak naprawdę trochę rozmowa przyjacielska. Właściwie, bo trudno powiedzieć, czy ja też nie czuję się jakoś specjalnie ekspertką w tym temacie.
Mhm. Ja myślę, że nie ma ekspertów w tym temacie.
No więc właśnie, to jest taki temat bardzo osobisty, dla każdego trochę inny.
Mhm. Myślę, że też właściwie trudno to zbadać, nie? Nie ma na to badań, nie ma badań dotyczących kto ma większą inicjatywę w związku. Jakby to się układa chyba między ludźmi, jak już się w tym związku znajdą. No i tak.
No właśnie, to taki dylemat filozoficzny, nie?
Kto ma zacząć?
Kto ma zacząć? No właśnie, Krysia, jak myślisz, czy piszesz tekst, rozmawiasz z ludźmi i na podstawie tego, o czym rozmawiasz, kto ma zacząć?
I teraz można jakby pomyśleć, zaczyna ten, kto jest może słabszy, może ma mniej pewną pozycję w związku i dlatego zaczyna, żeby jakby utwierdzić tą drugą stronę w tym, zobacz, jestem świetna, świetny, jakby wykazuję się inicjatywą, warto ze mną być, prawda? Można tak popatrzeć. A z drugiej strony można też pomyśleć, no tak, ale wykazuje się też inicjatywą ktoś, kto jest silniejszy, bo nie wiem, ma większą, znaczy ma silniejszą pozycję, nie boi się, jest odważny, czyli jakby trudno jest też zdefiniować, kto jakby, albo po prostu ma taki charakter, zawsze miał charakter, nie wiem, lidera, kogoś, kto zasypywał innych propozycjami, a ten ktoś drugi może być bardziej introwertyczny.
No.
Czyli też nie można zdefiniować dokładnie, kto zaczyna i jakby i co to o nim mówi, nie?
A płciowo? To się jakoś różni płciowo, jak myślisz?
Myślę, że jak to mówił kiedyś klasyk, <laughs> ważne jak się zaczyna, ale ważne jak się kończy i że to jakby płciowo jest przyporządkowane mężczyznom.
W takim naszym rozumieniu kulturalnym, czy
W takim naszym rozumieniu, tak myślę, w takim naszym kulturowym rozumieniu, że jakby kulturowym, społecznym, że jakby, że on kwiatek, że on czekoladki, że on teatr.
kulturalnym? <laughs> Kulturalnym. Takie oczekiwanie jest po prostu.
Takie jest oczekiwanie, ale to oczywiście, że to się zmienia.
No właśnie mnie to fascynuje, powiem Ci, z punktu widzenia sypialnianych historii, bo oczekiwanie takie jest, ale potem w łóżku, jak pary coś robią, i to mówię na podstawie tego, co rozmawiam z babkami na różnych imprezkach i tak dalej, że ci mężczyźni są tacy oczekujący, bo oni się boją, uważaj, boją się z czymś wyjść, bo nie wiedzą, jak będą odebrani i bardziej czekają na sygnał z jej strony, że taka propozycja byłaby okej.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli ona udaje, że nie proponuje, żeby on wiedział, co ma zaproponować.
Mhm. <laughs> Strasznie zagmatwane, prawda? Ale już...
Och, te gierki w związkach.
<laughs> I potem tak trudno się w tym jakby połapać. Seksuologowie mówią o czymś takim jak taki lęk, że ostatnio wyszło coś takiego w badaniach, że mężczyźni w łóżku jakby na tej fali równouprawnienia, możemy to oceniać, czy to jest właściwe, czy to jest prawda, czy nie, przeżywają coś w rodzaju lęku przed egzaminem, to znaczy znajdują się w łóżku, a po drugiej stronie stoi pani z tej mówi, a Jasiu, musisz zrobić to, to i to, bo jak nie, to dostaniesz dwóje. W związku z tym Jasio nie wykazuje się inicjatywą, tylko czeka na to, co powie pani profesor, co Jasiu ma zrobić. Więc jakby w kontekście tego lęku, to co mówisz, jakby jest prawdą, bo o ile kiedyś było tak, że kobiety, znaczy o kobietach myślano, że spełniają męskie potrzeby, tak teraz jest trochę na odwrót i mężczyźni...
Oni mają spełniać wymagania kobiet.
Tak, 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 tak. Tak. I teraz jeżeli ona nie powie mu, a teraz kochanie mam ochotę na to i na to i na to, no to może być tak, że nie będzie nic.
Wyśrubowane do... No.
I to nie jest źle, że ona to powie. Ja uważam, że to jest wręcz fantastycznie, a poza tym też uważam, że jeżeli ona to powie, jeżeli ona to zrobi, to to będzie w nim rezonowało. To znaczy ja uważam, że w dobrej parze to nie zostanie bez odpowiedzi. Że prędzej czy później ta odpowiedź nadejdzie.
No.
Lepiej prędzej niż później, bo <laughs> można się tym, że tak powiem, trochę znudzić tą taką ciągłą inicjatywą, ale moim zdaniem to się bardzo opłaca.
To prawda. Ja się zastanawiam, powiem Ci, bo dwie rzeczy właściwie tutaj mi się urodziły Skojarzenia. Jedna jest taka, że spotykam te kobiety, które przychodzą z gadżetami, pogadać o gadżetach. Jest rozmowa na temat właśnie mężczyzn, którzy się nie wykazują inicjatywą, boją się zawalić, bo są zmęczeni, bo nie wiem, bo mają problem już, nie wiem, są tak zestresowani, że nie wiem, erekcja jest słabsza i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I oni nie chcą. I teraz uwaga, mówię, że erekcja jest słabsza, dlatego nie wykazują inicjatywy i teraz wszyscy mężczyźni dzisiaj wieczorem ruszają do boju, żeby udowodnić, że nie mają problemów z erekcją.
Mhm. Nie macie problemu z erekcją.
Tak. Nie, nie, rzeczywiście, że oni, o, świetny Full Monty, taki był angielski film, gdzie było to pokazane, mężczyzna, który miał niskie poczucie własnej wartości, miał wrażenie, że nie sprawdza się w łóżku, nie wykazywał inicjatywy, bo nie chciał po prostu jakby zawalić.
Mhm. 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 Mhm.
No zrozumiałe, no mężczyźni są zmuszani do tego, że nie mają zawalić.
Mhm. Mhm.
I teraz, i one rozmawiamy i one tak, no jak ona czegoś nie zrobi, to nic się nie zmieni z jednej strony, a z drugiej strony obawa kobiet, że jak zaczną mówić, bo też tak jest, że jak zaczną mówić, może nie wiem, zły moment wybierają, chcą mówić o tym, co robić i jak robić, ale boją się, że on je odrzuci, albo on zareaguje właśnie jak na egzaminie, wiesz, to jest takie, wiesz, czuję się jak na egzaminie, jak mi tak mówisz, co mam robić i jak.
Mhm. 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 Mhm.
I są oburzeni na to, że ona to mówi, dyryguje nimi, zamiast im oddać pałeczkę, żeby oni sami.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Mhm.
I powiedz mi, czy to zależy od związku według ciebie, czy to zależy od sytuacji? Kto, kiedy zdecydować o tym, że mogę coś powiedzieć i wykazać inicjatywę, a kiedy się wycofać?
Znaczy, moim zdaniem bardzo należy zaufać intuicji. Ja myślę, że to w ogóle jakby nie ma żadnych, nie można powiedzieć, że wtedy, kiedy partner robi to i to, to ja robię to i to. Myślę, że trzeba słuchać swojego ciała i trzeba słuchać swojej intuicji. Natomiast myślę, że tutaj jest bardzo taką delikatną sprawą jakby nie przedobrzanie. To znaczy, jak już, tak, jeżeli wiążemy kajdanki już mu, to już nie <laughs> używajmy stosu innych, to znaczy gadżetów, czyli jak robimy mu masaż, to już nie oklejajmy, albo możemy się okleić, ale już jakby nie w tej pierwszej fazie
Zalanie kogoś tym, żeby niezbyt intensywnie, nie za dużo.
nie nadmiarowujmy, to znaczy jakby stopniowo oswajajmy krok po kroku i moim zdaniem to musi wyjść, a jeżeli to nie wyjdzie, znaczy jeżeli on zostanie w tyle, to tak jak kiedyś rozmawialiśmy, to nie, to jest kiepska wróżba dla związku, chociaż moim zdaniem no jakby ona też się może wtedy wycofać z tych swoich fantazji, no i będą żyli tak z tymi niezaspokojonymi.
Stopniowo, krok po kroczku. No. Czyli inicjatywa to jest trochę jak władza i żeby ją przejąć, to lepiej to robić stopniowo, a nie na zasadzie rewolucji.
Tak. Tak, żeby nie zauważył.
<laughs> Żeby nie zauważył?
Czyli ewolucja, nie rewolucja.
Nie rewolucja.
Bo przy rewolucji zawsze są ofiary.
Ale tak, ale teraz jeszcze mam jedną, bo tak mówimy, że kobiety są aktywne. A niestety, ostatnio rozmawiałam z pewnym moim młodym, przystojnym przyjacielem, który chciał wejść na rynek matrymonialny, jak to określił. I zaczął się umawiać z różnymi dziewczętami. No i niestety ma bardzo złą diagnozę. Znaczy ma diagnozę taką, że kobiety w łóżku leżą i czekają, aż ktoś je obsłuży. Tak, trafił na kilka takich dziewczyn i powiedział, że na razie nie ma ochoty wracać ponownie na rynek matrymonialny. Że były zimne, bez inicjatywy, tak.
Rozumiem. Kłody.
Tak.
Czy nie jest dobrze być kłodą? Trzeba czasem, znaczy w ogóle ja uważam, że jednak musi być, są pewne oczywiście takie rzeczy jak, nie wiem, cechy charakteru, jakiś tam ktoś jest bardziej dominujący, ktoś jest uległy, ale jednak w seksie, jeżeli nie mamy do czynienia z jakąś ekstremalną sytuacją fetyszową typu BDSM, że ktoś jest w seksie zawsze jest dominującym, potrzebuje zawsze uległej osoby, to w zasadzie potrzebna jest równowaga, wyważenie i ta inicjatywa ze strony kobiet jest no, bardzo ważna również, bo ten mężczyzna może czasem nie chcieć, może czasem się bać, może czasem, nie wiem, być spięty, smutny, nie wiem.
Nie jest dobrze. Mhm. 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 Tak. Mhm. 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 Powiedział mi, uwaga, żadna z nich nie wydała ani jednego dźwięku.
Oj, fatalnie. Ale co ładne wybierał?
No ładne, jak znam go, to wybierał ładne, ale nie wydawał dźwięku, więc może nie trzeba...
Wiecie, to... Więc może no, to temat na inną rozmowę, bo ja kiedyś usłyszałam, że takie kobiety bardzo piękne to po prostu nie muszą się wysilać.
Nie wydają. No właśnie, ale...
A takie mniej piękne są dużo lepsze.
No tak, i on się właśnie zniechęcił do tego, no i jakby trudno się mu dziwić.
Nie, nie. Nie mówię, że kobiety piękne są kiepskimi kochankami. To jest absolutnie nieprawda, tylko dziewczyny, jeżeli jesteście piękne i się nie musiałyście nigdy wysilać, bo po prostu mężczyźni padali u waszych stóp, to musicie może zastanowić się, czy zawsze taka postawa, że czekamy, aż wszyscy padną do naszych stóp, jest najlepsza, nie?
Mhm. Znaczy, myślę, że ta inicjatywa cudownie jak jest 50 na 50, ale nie jest źle jak jest 30 na 70. Gorzej jak jest 100 na 0.
No.
<laughs>
<laughs> Oj no, to może być ciężko.
Wtedy jest ciężko.
Krysiu, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo, było mi bardzo miło.
To była wspaniała rozmowa. Ja uwielbiam. W ogóle słuchajcie, my strasznie dużo rozmawiamy o seksie. Nie nagrywamy tylko tych rozmów, ale jest powinniśmy nagrywać, tak.
A szkoda.
Jest masa rzeczy. Ja myślę, że to musimy jakąś serię zrobić. Co ty na to?
Tak, ja jestem bardzo za.
Super, to ja już zapowiadam, będziecie nas tam biczować, jak nie będzie. Będziemy robić serię z Krystyną. Będziemy sobie gadać na różne tematy związane z seksualnością. Polecamy książki Krysi i polecamy jej publikacje w prasie. Zapraszamy do komentowania filmu i no, bawcie się dobrze i wykazujcie się inicjatywą.